Zapraszam Was na moją wymarzoną osiemnastkę.
Her name is Alice. She climbs into the window through shapes and shadows. Alice. And even though she's dreaming, she knows.
Zdecydowałam się samodzielnie zaprojektować i wykonać zaproszenia dla gości oraz winietki na stół. Sprawiło mi to mnóstwo przyjemności i spełnienia, a efekty były oryginalne i takie, jakie sobie wyobrażałam. Jeśli potrzebujecie spersonalizowanych tego typu projektów, to zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie się podejmę.
So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew, and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twisted stars. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight?
Nie sądziłam, że kreacja na ten wyjątkowy wieczór będzie tyle dla mnie znaczyć, że chodziłam za nią po Gdyni, dwa razy po Pile, moim mieście i nawet po lumpeksach. Tą chciałam przerobić, tak mi się spodobała, ale właścicielka lumpa nie schodziła z ceny poniżej 300. No i dobrze, bo już wiem, że nie byłoby warto. Ale widzicie tę ekscytację samym wyobrażeniem?
Tak?
No, ja też mówię.
Pani już nagrywa?
Tylko ja nie widziałam pani w tej brokatowej, ale ta sam. A przymierzy pani szybko jeszcze tamtą?
Dobrze.
Her name is Alice. She climbs into the window through shapes and shadows. Alice. And even though she's dreaming, she's unlocked the meaning for you.
She's a lot for me, for you.
Because I had the time of my life. I never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you.
Red One.
I'm ready to do whatever if you take me away.
Naya.
Suavemente, bésame.
Mohammed.
I make you do whatever if I take you away.
Mr. Worldwide. It's like deja vu, baby. Dale.
I know you crave it, and I can save it. You've been so patient, and I've been waiting for you to take it, and you can keep it. You say you need me, make me believe it. I wanna, oh, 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 can't let you go, oh, oh. Hey, dámelo otra vez, da, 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 dámelo otra vez. I wanna, oh, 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 can't let you go, oh, oh. Hey, dámelo otra vez, da, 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 dámelo otra vez. Suavemente, bésame. I'm ready to do whatever if you take me away. Suavemente, bésame.
Ile liter ma słowo rzeżucha? Ile lat kończy w tym roku Alicja?
81.
Kolor oczu Alicji?
Brązowy.
Jakie hobby ma solenizantka? Ile rodzeństwa ma Alicja?
Dwójkę.
Ulubiony kolor DJ-a to? Brawo!
Tak, to Nie zaśpiewa, niech mój kobry zgaśnie.
Uwaga.
Welcome to the remix. DY. Insuperable. Let's go.
La mano arriba, Cintura sola, Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, Danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
Come on. Sube. Sube. Oh.
¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento.
Masz już marzenie? Uwaga. Na 3, 4 dmuchnij świeczkę. 3, 4, stój, stój, stój.
Bawimy się świetnie. Zapraszam do tańca!
Bailando, bailando, tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando,
subiendo y bajando,
bailando, bailando.
Do białego rana, je, je, je. Pomarańcze, o, o, o. Lubię, kiedy na nią patrzę.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. She doesn't mind. She doesn't mind.
Dziękuję pięknie rodzicom i wszystkim obecnym za wspaniałą noc. Stałam się osiemnastolatką w marcową pełnię księżyca. Podczas zaćmienia w robaczą pełnię księżyca. Czyżbym tej nocy z robactwa przeobraziła się w motyla?
And contrariwise, what it is, it wouldn't be. And what it wouldn't be, it would. You see?